Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Darek i dziś pokażę Wam, jak zrobić egzotyczny koktajl Mango Collins. Materiał, który oglądacie, jest tworzony przy współpracy z marką dwa K C. dwa K C to suplementy, które pomagają zwalczyć syndrom dnia poprzedniego, czyli tak zwanego kaca. Wyciąg z opuncji figowej, witamina C, glukoza, te wszystkie składniki zawarte w produktach dwa K C zmniejszają uczucie zmęczenia, znużenia i wspomagają układ odpornościowy i nerwowy. Chciałbym Wam powiedzieć, że w swoim życiu nigdy nie doświadczyłem kaca. Jednak jestem barmanem już od wielu lat, no i prawda jest trochę inna. Wielokrotnie po imprezach zakrapianych alkoholem dwa K C ratowało mi życie. Pamiętajcie o tym, że zanim zaczniecie spożywać alkohol, warto skorzystać z produktów dwa K C. A tymczasem zapraszam Was do wspólnego miksowania.
I'm gonna fly. I don't care if it's wrong, babe. I don't care if it's wrong. Don't care if it's wrong, baby.
Do naszego wspaniałego, egzotycznego koktajlu będziemy potrzebować składników: gin, sok z cytryny, syrop z marakui, puree z mango, a to wszystko uzupełnimy wodą gazowaną. Nasz koktajl przygotujemy sobie w shakerze, do którego wsypujemy lodu. Koktajl podamy w takiej wysokiej szklance do drinków, w której przepięknie będzie się prezentował. Oczywiście, jeżeli nie posiadacie profesjonalnego sprzętu barmańskiego w domu, zawsze możecie użyć domowego słoika. W momencie, kiedy nasz shaker jest już gotowy, wlewamy następujące składniki. czterdzieści mililitrów ginu, dziesięć mililitrów syropu z marakui, dwadzieścia mililitrów soku z cytryny i dwadzieścia mililitrów świeżego pire z mango. W opisie tego filmu zamieszczam Wam recepturę, w jaki sposób zrobić takie pire z mango bardzo szybko w domowych warunkach. Mamy już wszystkie składniki w naszym shakerze, także przystępujemy do miksowania. W mojej szklance zebrało się trochę wody lodowej, także odcedzam ją tak, żeby mój koktajl nie był rozwodniony i za pomocą sitka barmańskiego przelewam sobie mój koktajl do wysokiej szklanki do drinków. Jak widzicie, kolor ma niesamowity, przepiękny. Cały koktajl uzupełnimy sobie wodą gazowaną. Pozostaje nam dodanie rurki, delikatne zamieszanie i oczywiście nasza dekoracja w postaci listków z mięty i suszonej limonki. Mango Collins jest już gotowy. Pamiętajcie, aby pić oryginalnie i odpowiedzialnie, a w momencie, kiedy dopada Was kac, produkt, jakim jest dwa K C, na pewno uratuje Wasz dzień. Napiszcie w komentarzu, jak smakuje Wasze Mango Collins. Ja zapraszam Was do subskrypcji naszego kanału, ponieważ już niebawem kolejne receptury na wspaniałe koktajle. Widzimy się niebawem przy barze. Do zobaczenia. Cześć!